Siema, witajcie, jesteśmy w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku, kurde, już mi się tak wyrobiło, wiecie, sorry. W pierwszym odcinku, nie wiem, czy może będzie więcej, czy mniej, zobaczymy, ile przeżyję, w grze Paranormal. O co w niej chodzi, nie mam pojęcia. Jeszcze jej, no pierwszy raz ją teraz włączyłem, więc no, nie wiem, możecie mi uwierzyć na słowo, no. Nic więcej wam nie pozostało. Dobra, więc zaczynamy. Co? O co tu chodzi? Nie ogarniam. You are not crazy, man. O, fajne. Nawet grafika taka nie jest zła. Widać, jak się przemieszcza to światło. O fuck. Czy tam są mrówki pod tym? Leż w miejscu. Czemu mi się ta kamera tak odwraca sama? A ty kim jesteś? Zdradź nam swe imię. Jak to było? E do use chyba, nie? F. Oh. What the? Ciu! Ja. Lol. Fuck. Pff. O nie. Czemu on tak wolno chodzi? Ło, lol. W jakiej grze ja zaś jestem? To jest gorsze niż SCP. Fuck, ich tu więcej jest. Był tutaj. Wcześniej. Ło, lol. Czemu ta kamera się tak rusza, ja się pytam. What? One... Co? Kurde. Fuck. Książki poleciały. Lol.
Nie teraz! No, wypad! To jest chyba spokojnie, nie? Idę się zdrzemnąć. Bo mi bateria siada. Gdzie to było? Edojus, nie? No spierdzielaj. Co? A co tutaj jest? O, łazieneczka. What? Co to była jakaś twarz? Pff, lol. LOL. Co to jest? Co to za twarz jakaś? Fuck. Co to jest? Krew? Wall. Co to ma być? Jakiś obrazek? Jesus, nigdy nie będę chciał mieszkać chyba sam. <laughs> Przez tą grę. LOL. Zaś ta twarz. Widzicie w lustrze? No, nie umiem otworzyć drzwi. Co to jest? Mogę je nakarmić. Nie, ta rybka zniknęła. Się boję, co tu jest w ogóle. Wow, fuck. Co ty tu robisz? Idź stąd. Nie, nie, załącz to, załącz to. Nie, nie, zaciąłem się. Mamo. Tak. Lol. Nie mogłem się ruszyć. Ja tam nie chcę na dół schodzić. O, Michael Jackson. Idę spać, ja was mam gdzieś. Jesus.
No lol. Znowu ten głos. I pies? Co? O co tu biega? Nie. Głupi dźwięk. Co to moje... O fuck, przewróciły się. I gdzieś te skrzynki tam chodzą. Jestem jakoś niższy teraz. Tu są jeszcze jakieś drzwi. Nie da się ich otworzyć. O co tu biega? Jezus Maria. Co jest? No ja wracam do łóżka, <laughs> nie. Biegnij. Fuck, co to jest za zdjęcie? Zamknij te drzwi. LOL, co się tu dzieje? Fuck, jaka porąbana gra. Zaś ta twarz w tym. Nie. Ktoś pukał? Czy mi się zdawało? Nie.
Ten tu ciągle leży. Co, on znika i się pojawia? Kurde, trudno mi nawet... Jest! Co to jest za kurde. Co to jest? Co to jakieś... What the fuck? Zrobiliście ognisko i nawet nie macie kiełbasek. O, komórka. Ej, iPhone? Lol. Zadzwonię do mamy. <laughs> Co jest? Fuck! Co za głupia kuchnia. Czy ja przed chwilą wypuściłem wodę z tego? Wracam do łóżka, bo mi się bateria kończy. A mogę wziąć ten telefon? Nie, nie mogę. Lol, lol, lol. O nie, kończy mi się bateria. Fuck. Na górę. No zapieprzaj. Spadaj. No, do łóżka szybko. No, użyj. No. No, no. No czemu nie idzie się zdrzemnąć? Ja chcę do łóżka. No. Kurde.
O co tu biega? Rano w baterii. No ja chcę się położyć do łóżka. No. Co? Co to jest? Tropis? So very fishy first victim. Plague of Death, Kitchen Surprise. Farless, co tam pisze? Nie wiem, co tam pisze. No i co z tym niby mam zrobić? Zjeść to? What? Już? Co to w ogóle było? Nie ogarniam tej gry. Pff, nie umiałem się położyć nawet do łóżka. Może jest jakaś ograniczona ilość położenia się do tego łóżka. Nie wiem, dobra, nieważne. Kończymy tutaj tą grę, gdyż <laughs> można miejscami się zesrać. Może jeszcze do niej wrócę, ale to się zobaczy. A więc widzimy się kiedyś w następnym odcinku innej serii, albo może tej samej. Cześć.